Siemanko. Dojechaliśmy nad jezioro Garda. Tam, o, w tym miejscu jest. Ja już się wykąpałem, ale powiem wam tak. Nie zainstalowałem kamery przy zjeździe, ale zainstalowałem wam kamerę przy powrocie, będziemy wracać. Jest taka kurwa wiksa, nie? Że naprawdę ja sobie już teraz współczuję powrotu do samochodu. To będzie jakiś dramat, nie? Powiem wam tylko tyle. Ale same widoki rekompensują ten mój wysiłek i każdemu, kto będzie w okolicach, polecam podjechać na Gardę, bo jest naprawdę, robi wrażenie takie, że petarda. Dobra, idziemy na jakąś obiadówkę na miasto.
It's almost like falling in love for the first time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all, it's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh, it's gotta be all or nothing, all or nothing. It's gotta be all or nothing. It's gotta be all or nothing at all. Or nothing at all. Hold these doubts like they're playing cards close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground.
So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't let me down. It's gotta be all. It's gotta be all or nothing, all or nothing. Oh.
Może nie ma bunkrów, ale jest też zajebiście. Pięknie tu jest. Sorry, że wieje wiatr, ale nie mam tego filtra na mikrofon, więc proszę nie składać na mnie skarg. Było warto tu przyjechać. A najlepsze to jest to, że będziemy tam jechać, tamtędy, tam, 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 tam. Potem po taką wyjebaną górę, tam, aż tam musimy jechać. Czekaj, aż tam. Tam gdzie taki punkt, potem się musimy nawinąć i za tą górą, za tamtą górą jest dopiero nasz parking Rovereto. 15 km stąd, więc będzie co napierdalać. A najlepsze tu się fajnie zjeżdżało. Ciekawe jak się będzie wjeżdżało pod tą góreczkę. Będzie ciekawie. Pogoda dopisuje. Dlatego jak ktoś będzie na Rovereto, na parkingu od razu sobie wpisywać miejscowość Jezioro Garda. Miejscowość się nazywa Tribullo, czy jakoś tak. To jest na końcu tego jeziora Gardy, więc na pewno każdy trafi. Ale zobaczcie to, tu jest takie wrażenie, jakby to było morze. Tu była taka zatoka jakby, a tam jest morze. Znaczy nie ma, nie widać końca, ale to jest jezioro. Nie wiem czy największe, ale wiem, że jest znane. Chyba największe to jest jezioro we Włoszech. Tak, chyba tak. Muszę sobie poczytać, ale chyba największe jezioro we Włoszech. Dobra, jadę jeszcze na jakąś małą przejażdżkę na miasto, jak to się mówi. No i będziemy powoli się wspinać. Te, patrzcie to. Kamera tego nie odda, ale tam do góry, na tych skałach są normalnie zabudowania i tam przypuszczalnie ludzie mieszkają. Tam jest Alewiksa, nie? O, spoko, spoko. O, pieseł wjechał po wodę. No i se płynie ładnie. No, panie rzuci mu do wody? Je, wjechał. Co za szatan. <laughs> Śmieszny ten pies. To labrador. O, tam następny. To jest chyba golden tamten, no. Czarny. Ta. Tam dalej. O, tam dalej jest golden, a tu labiś. No, w taką pogodę to im też generalnie jest gorąco. Ale się wiatr zerwał, więc jest przyjemniej.
It's gotta be all or nothing, all or nothing.
Oh, it's gotta be all or nothing at all. It's gotta be all or nothing, all or nothing.
Wiksa w chuj. Tu stoi nasza koza. A tu chłopaki podjeżdżają, ale to są zwykłe oszukańce. Wiecie czemu? Bo na elektrykach podjeżdżają. A ja ogólnie sobie idę wejść. Ech, masakra. Uff. Idę sobie wejść, zobaczyć, bo tu jakaś panorama jeszcze coś. Ty, zajebiście tutaj. O. Widzicie jak elegancko? Pięknie. No. I to jest w całej okazałości jezioro Garda, znaczy część jego oczywiście. A to jest miejscowość Tribullo? Jakoś tak. Ogólnie zazdroszczę im, co tam mieszkają. Tam jeszcze kawałek dalej jest jedna chata. Sorry za taki oddech, ale jestem po prostu nieprzygotowany na takie hardkorowe podjazdy. Chciałbym wam móc pokazać to, jak to wygląda, ten podjazd, ale nie mamy po prostu jak. Tu normalnie zregulowane są światła. Ludzie jadą tu w dół, tam, potem tam, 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 tam i tam w miasteczku są drugie światła, bo w pewnym momencie jest tak wąsko, że się tam tylko miną jedno auto. Oh. A tymczasem schodzimy i idziemy dalej. Pokażę wam tą chatę, która jest na kozaku. Mega dobrze wygląda. A my, ja nawet nie próbuję pod tą górkę podejść, znaczy podjechać, bo to nie ma sensu. Bo ja nie jestem oszukańcem. Ja mam prawowitą kozę. O, i teraz sobie tutaj zjeżdżają. O, no, o, jak ładnie podjeżdża elektrykiem. I pani też ładnie elektrykiem. I następna elektrykiem. I kolejny elektryk. Sami oszukańcy. Masakra. Dobra, idziemy podchodzić pod górkę. Założyłem sobie tak czapkę, żeby mieć lepszą aerodynamikę. Ale patrzcie to. Można? Można. Pan sobie zamontował windę. Pan czy pani. I jeden pies. A my wprowadzamy rower. Bo to nie ma kurwa opcji, żeby tutaj wjechać, nie? Przynajmniej z moją kondycją. Albo nie, inaczej. Jakbym się kurwa uparł, to bym wjechał. Ale po co mam się spieszyć i po co mam się męczyć? W imię czego? Po co mi to jest potrzebne? No spokojnie sobie wprowadzimy. Jeszcze 64 km pod górkę, co tam, nie?
Nie wiem, może to... Czekajcie, może teraz wam pokażę, jak kamerę trzymam prosto. O! Teraz trzymam kamerę prosto. O, tu chłopak jest zawzięty. A najlepsze, że doganiam pana, który wjeżdża na chyba najniższej przerzutce i go przegonię z buta. O, fajnie, fajnie. Dobra, wjeżdżamy do góry.
Yeah. Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service. Now I gotta block these, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that, yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that, yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree, ooh. Right beside me, in the Phantom off that, yeah. Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that. Ooh, put it on camera, she a freak, none I can't handle. When I'm pulling up in that Phantom, I got a wetter than Niagara. Ooh. To my dog, I'm off the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them off, all of my teeth. None of them with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the Phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad look like Sky Bree, ooh. Right beside me in the Phantom off that. Yeah.
No i już się kurwa zaczyna, nie? Jeszcze do Austrii nie wjechaliśmy, a już są koreczki. Po prostu dramat. Jesteśmy na Brennero, w sumie przed Brennero, mamy 2,5 km do granicy, a już mamy wykręcone 4 minuty pauzy. Oczywiście nie wspomnę o tym, że przez cały czas podjeżdżaliśmy, tak? Masakra. Zaczyna się. Zaczyna się Sztaulandia. Ajej, no dobra. Mądre to kurwa! Patrz to. Oczywiście my w korku stoimy, ale ten elo elo, a ten koreczek ma aż tam, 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 tam jest to. Co możecie widoki pooglądać. No, Dzień dobry. Siemanko. My jesteśmy właśnie na pauzie i zaraz ją kończymy za dokładnie 9 minut. A jaki mamy plan i gdzie jesteśmy? Jesteśmy przed Regensburgiem. Już mi się woda zrobiła? Ty no, już mi się woda wstawiła. Jesteśmy przed Regensburgiem. No bo lecimy do Polski. Czekajcie, tylko sobie zaleję kawę. I lecimy do Polski z 24 prawie tonami w rejony Wągrowca. Dokładnie do Wągrowca lecimy. Do firmy Continental. Nie wiem, czy to jest akurat ci, co opony robią, czy coś pochodnego. Ale do czego zmierzam? Oczywiście musimy lecieć jeszcze na serwis do Polzaksu. Rzecz jasna, no bo gdzie indziej możemy lecieć na serwis. Ponieważ wyskoczyła nam usterka silnika, ale auto jeździ sprawnie, wszystko, nic się nie dzieje, żadnych objawów nie ma, żeby coś było zjebane. Ale miałem wiksę, nie? Teraz koło mnie auto lekko się cofnęło do tyłu i myślałem, że ja zjeżdżam, nie? Masakra. No, ale i następna usterka to jest napisane, że zużycie okładzin hamulcowych w pojeździe. No i tutaj mój kolega Michał, który ma też DAF-a, mówi, że wcale to niekoniecznie muszą być zużyte hamulce, jako klocki hamulcowe, bądź też tarcze, aczkolwiek no nie ma czujników do tarcz, ale do czego zmierzam? Że w DAF-ach lubią się same czujniki psuć, uszkodzić i pokazywać błędne informacje. Dlatego pojedziemy do Polzaksu, oni zrzucą prawdopodobnie wszystkie koła z ciągnika. No i sprawdzimy, czy faktycznie już wymaga to naprawy jako klocki hamulcowe. No bo czujników najprawdopodobniej nie będziemy robić, a to dlatego, że one się często lubią psuć w DAF-ach, z tego co ja się dowiedziałem. Dlatego, brzydko mówiąc, olejemy temat. Zobaczymy, jaka jest grubość klocków hamulcowych, jeżeli ewentualnie są jeszcze do dalszej jazdy lub też do dalszej eksploatacji. A jeżeli będą się oczywiście nadawać do wymiany, bądź za chwilę będą się nadawać do wymiany, no to oczywiście je od razu wymienimy. Dzwoni mamuśka. No i co ja tam mówiłem? A, odnośnie tych hamulcowych, odnośnie tych klocków hamulcowych i odnośnie tej usterki silnika. No i następnie lecimy do Wągrowca po Sulechowie. Tam się będziemy zrzucać i potem lecimy do Kołobrzegu, do domu. Na przysłowiowe wolne, no bo oczywiście prowadzimy drugi interes i no trzeba zapierdalać. Dlatego chciałbym być w czwartek o godzinie 12 w południe już w Kołobrzegu, a dzisiaj jest godzina, dzisiaj jest wtorek, 17. Prawdopodobnie dolecimy, no ale zobaczymy, jak to będzie.
Co następnie? A, jeden z widzów mnie prosił o podawanie ilości kilometrów, które robi się w tygodniu, w miesiącu albo w ciągu dnia. Spoko kolego, jeżeli nie zapomnę, to... albo spoko widzu. Jeżeli będę o tym pamiętał, postaram się o tym pamiętać, ale ci tego nie mogę obiecać, no to będę ogólnie podawał, jakie kilometry robimy codziennie, czy tam za każdym razem, gdy jakiegoś tam vloga będziemy robić, to postaram się wam to powiedzieć, ile co się zrobiło. W ogóle to zostawiłem kubek swój nad morzem i teraz w tą trasę, co wyjechałem, to tak naprawdę ta trasa jest taka ponadplanowa, jeżeli chodzi o wyjazd. No ale będę musiał kubek swój zabrać z powrotem. Oj tak. Ile jeszcze? 3 minuty jedziemy, panowie i panie. Sorry za ten wiatr, który tu jest, lub też hałas, ale mamy 34,5 stopnia. No i wiecie jak to jest, nie? O, fajnie, że miałem dach otwarty, nie? Fajnie. Brawo ja, kurwa. Brawo kurki Thatcher. O. I co? No 34 stopnie to nie uśmiecha mi się robić 45. Nawet teraz jak byłem na Włoszech, czy gdzieś tam spaliśmy, no to oczywiście auto odpalone, klimatyzacjon. No bo ja się męczyć nie będę. Nie, bo nie. Na razie do następnego wideo. Elo, elo.